Rynek to roller coaster, na którym rządzą emocje. Hossa, bessa, hossa, bessa i tak naprawdę wiele osób, które nie ma planu, nie wie, co zrobić i de facto nie wie, w jakim miejscu jest rynek. Jeden mówi hossa, drugi mówi bessa, a trzeci powie ci essa i dzisiaj będziemy o tym rozmawiać i powiem Wam moje zdanie, dlaczego uważam, że ciągle jesteśmy w rynku byka. Mało tego, uważam, że ten cykl może zostać przedłużony. Porozmawiamy o ważnych rzeczach, które dzieją się w Stanach Zjednoczonych, porozmawiamy o stablecoinach, porozmawiamy o złocie, ale o złocie cyfrowym i nie o bitcoinie, a zobaczymy, co hula na właśnie tokenach, które są do wartości złota i czy rzeczywiście dla nas jako inwestorów krypto jest to ważna rzecz. Będziemy rozmawiać o airdropach, będziemy rozmawiać o Solanie. Mam nadzieję, że będzie interesująco. Cześć, z tej strony Maciej, witam wszystkich serdecznie. Oczywiście, jeżeli na kanale jesteś pierwszy raz, subskrypcja, dzwoneczek, dzięki temu dostajesz powiadomienia i wybierasz te materiały, które Cię interesują. Oczywiście warto zawsze podzielić się komentarzem, zostawić łapę w górę i przypominam, że wszystko, co mówię w tym materiale, to nie jest porada inwestycyjna, a ja nie jestem Twoim doradcą finansowym i inwestycyjnym i jeżeli to akceptujesz, możemy startować. Zaczniemy sobie, słuchajcie, już króciutko od parafialki. Wiem, że nie wszyscy lubią, ale jest to potrzebne. Tak jak wiecie, ruszyła giełda Bybit EU. Macie oczywiście pod tym materiałem i na moim Xie całą masę postów. Na razie podajemy swojego maila tylko i wyłącznie. Dla nas bardzo ważne jest to, żebyście byli w naszej ekipie, dlatego że jest to wsparcie dla nas i wsparcie dla całej sceny krypto, dlatego że tak jak wiecie, część tych środków trafia właśnie na konferencje, na różnego rodzaju wydarzenia, które robimy specjalnie dla Was i których finansowanie potrzebuje po prostu środków. Tak naprawdę ważne jest to również, że jest to duża odpowiedzialność, bo każdy, kto jest u nas, wie, że od kryptoekipy zawsze dostanie pomoc, wsparcie, edukację, także warto, warto, jeszcze raz warto i tak jak mówiłem, do końca tego tygodnia mam dla Was bardzo dużą niespodziankę. Jeżeli oczywiście podacie swojego maila z naszego linka, to pod postem macie odpowiednią formę Google, którą trzeba wypełnić i po wypełnieniu tej formy, po podaniu swojego Xa i swojego maila, po starcie platformy, jak już będziemy się rejestrować, ruszymy z bonusami dla Was. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni. Przypominam, czas mamy do niedzieli, do północy, a więc tego czasu jeszcze trochę jest. Druga rzecz, jeżeli lubicie kryptociuchy, pogoda w Polsce różna, mówią o globalnym ociepleniu, ale tak naprawdę jest różnie, ale mamy oczywiście bardzo fajne polóweczki, no i co najważniejsze, nowa kolekcja czapeczek z daszkiem, z logiem BTC, także jak lubicie te kryptociuszki, no to oczywiście też zapraszam, a teraz już, żeby nie przedłużać, to Zaczynamy. Jeszcze jedna tylko informacja. Summer Camp. Ustalamy pewne rzeczy, będą pewne zmiany, wszystko jest w grze, będziecie mega zadowoleni i właśnie tego typu wydarzenia finansujemy również z prowizji, z giełd. Chcemy zrobić, żeby to było za darmo. Chcemy znaleźć sponsorów i zapłacić za wszystko, żebyśmy mogli sobie odpocząć, pograć w piłę, pograć w ping-ponga, porozmawiać o krypto, spędzić czas nie tylko z fanatykami krypto, ale z naszymi rodzinami i z dziećmi. I dlatego właśnie kryptoekipa i dlatego warto rejestrować się z naszych linków, bo te fundusze nie trafiają do prywatnych kieszeni, a są rozliczane. Dobra, jedziemy teraz już z rynkiem. Oczywiście Bitcoin jest powyżej 105 tysięcy dolarów, rano nawet dotykał 107, a więc powoli wracamy. Eterek bez zmiany, tu się nic nie zmienia, tylko cierpliwi mogą wygrać z Etherem i tylko cierpliwi będą spijać tą śmietankę. Oczywiście śmiechem, żartem mówię, jeżeli ona nadejdzie. Zacznę od Ethera, dla mnie nie zmienia się nic, nie jest to dla mnie poziom wychodzenia. Uważam, że te zmiany, o których ostatnio rozmawialiśmy w ciągu ostatnich 2 tygodni na temat Ethera, spowodują, że w tym cyklu zobaczymy jeszcze fajną cenę na Etherze. Co do przedłużenia cyklu, zaraz pokażę Wam te wydarzenia, które dla mnie są odpowiedzią i jasno mi wskazują, że ten cykl potrwa dłużej. Bitcoin jest powyżej 105, także jest dobrze. Jeżeli chodzi o alty, to jest różnie. Natomiast zawsze uczę Was tego, żeby szukać tam, gdzie jest cicho, żeby być aktywnym tam, gdzie jest cicho. Ja na przykład, tak jak wiecie, dla mnie numerem 1 jest Solana i na przykład Zeta, którą odbieraliśmy z airdropu Zeta Markets, przechodzi teraz rebranding, pokażę to Wam dzisiaj i token wrócił bardzo ładnie, mimo że był w piekle. Także są projekty, które wracają, ale jest to zdecydowana mniejszość, więc najprawdopodobniej w tym cyklu nigdy nikt nie powie o tym, że gdzieś tam była hossa, wszyscy o tym nie powiedzą, no bo być może większość altów z naszych portfeli tych kosmicznych wyników nie zrobi. Natomiast ja uważam, że cały czas mamy prawo mówić o alt sezonie i pójdziemy właśnie w kierunku tego alt sezonu. Oczywiście o tym, że do rynku podchodzimy emocjonalnie, mówię Wam od dawna i tak naprawdę te powiedzenie, które wykułem jakiś czas temu, że każdy tak naprawdę inwestor, który traci na tym rynku, przegrywa tą walkę przede wszystkim w swojej głowie. Jest to coś, co ostatnio naprawdę ma duże potwierdzenie, dlatego że jeżeli Ty nie masz swojego planu na swój portfel i nie masz planu, jak zarządzać swoim koszykiem kryptowalut, to najprawdopodobniej z tym rynkiem przegrasz. Jeżeli patrząc tak naprawdę na to, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych, tak jak mówiłem, ja uważam, że ten cykl może być przedłużony i jestem cały czas bykiem i uważam, że zobaczymy alt season, tak jak mówię, nie w takim klasycznym ujęciu, ale ja nie zamierzam pozbywać się swoich altów w tych wycenach, natomiast ja jestem za tym, żeby w międzyczasie systematycznie realizować właśnie pozycje poziomami tam, gdzie te zyski są. Nie grać all in ani w jedną, ani w drugą stronę i będę o tym przypominał jak pacierz. To, że ja mam spokojną głowę, to tylko dlatego, że nauczyłem sprzedawać się kryptowaluty i nauczyłem się sprzedawać je poziomami i zabezpieczać swój kapitał. I jeżeli to zrozumiesz, jeżeli pójdziesz w tym kierunku, To nie będziesz musiał szukać gdzieś tam informacji u większości influencerów. Bardzo ważne to jest to, że jeżeli obserwujecie jakieś osoby, które zajmują się analizą techniczną, to sami widzicie, jakie te emocje są skrajne. Jak właśnie to, co mówiłem na początku, hossa, bessa, rozpoczyna się wojna, to już koniec, nic, nic nie będzie, raptem Bitcoin broni się, wręcz odbija, tak? Więc warto podchodzić do tych rzeczy na spokojnie i grać swoim planem. W momencie, kiedy będziesz grał swoim planem, kiedy będziesz realizował, to będziesz miał spokojną głowę. Zbieramy z rynku swoje systematycznie, uczestniczymy w akcjach na giełdach, dokładamy dolar do dolara i działamy tam, gdzie jest cisza i klikamy nasze ulubione airdropy. Oczywiście to, co jest bardzo ważne, to to, że bardzo mocno mówi się o tym, że sytuacja na stablecoinach i ustawy, które są procedowane w Stanach Zjednoczonych, mogą nam przedłużyć cykl. I ja się z tym zgadzam. Ja się z tym zgadzam. Oczywiście przewiduje się, że te stablecoiny mogą stać się potężnym rynkiem. Jeżeli dołożymy do tego oczywiście ten scenariusz, że na ten moment wiemy bardzo dużo, w jaki sposób właśnie tutaj są zabezpieczane obligacje, to wszystko może stworzyć taki duży scenariusz. To, że pieniądze popłyną do stablecoinów, moim zdaniem tak będzie. Zresztą mówimy o tym od jakiegoś czasu. Sektory, które na pewno będą wzmocnione, sektor prywatny, sektor Skarbu Państwa, również konsumenci na tym skorzystają, więc trzeba się zastanowić, które ekosystemy i które projekty na tych ustawach i na tym potężnym wejściu stablecoinów skorzysta najbardziej. I moim zdaniem Ethereum, Solana absolutnie tak. I ja obserwuję jeszcze Base'a, dlatego że Base, CEO Coinbase'a, Armstrong jest blisko Trumpa i też na pewno biznesy mają poplanowane i na pewno będą robić produkty dla stablecoinów. Także to są takie moje trzy bety, na które, słuchajcie, ja bardzo, bardzo mocno stawiam i uważam, że to nie jest wydmuszka. Uważam, że rzeczywiście to będzie tak wyglądać, że ten rynek będzie, że ta hossa będzie właśnie przedłużona, tak? No i teraz jeżeli popatrzymy sobie na prognozy. Najnowsze raporty i wypowiedzi mówią jasno, rynek stablecoinów wzrośnie bardzo, bardzo mocno. To są miliardy dolarów, które popłyną w latach być może nawet do 35 roku, więc my mówimy tu o kilku cyklach, ale to właśnie ten cykl ma to zapoczątkować. No i oczywiście, jeżeli chodzi o te raporty, mamy Citibank, który wydał swój raport, mamy wypowiedzi sekretarza stanu USA, który tutaj powiedział, że również po to są te ustawy procedowane, żeby duży biznes mógł z tych stablecoinów korzystać. Binance robił swój raport o stablecoinach i o przewidywaniach tego marketu, a więc to wszystko w mojej prywatnej opinii są bycze informacje. No i teraz słuchajcie, jeżeli weźmiemy pod uwagę że wygląda to tak, że mamy emitentów stablecoinów, tak, oczywiście ci najwięksi to jest Tether i to jest Circle. Tether ma USDT, Circle ma USDC, zbierają kapitał, emitują za to stablecoiny, tak, no i oczywiście potem jest to właśnie część tego jest inwestowane w amerykańskie obligacje skarbowe. Takie, słuchajcie, są fakty. Sam Tether posiada rezerwy przekraczające już 110 miliardów, a więc jest to naprawdę kwota bardzo, bardzo duża. No i teraz tak naprawdę te ustawy mają sens, dlatego że krypto już bardzo mocno łączy się z tym systemem finansowym, tak? Tether, Circle właśnie biorą, słuchajcie, dolary, oddają za to stablecoiny, a potem te dolary właśnie wrzucają w te obligacje. Pokazuje to, jak ważnym dzisiaj elementem systemu finansowego klasycznego są kryptowaluty. Czy komuś to się podoba, czy nie. I oznacza to, że jeżeli tak naprawdę stabilność tych stablecoinów zależy od tego, jakie zaufanie do tych stablecoinów będzie miał rząd USA. Stąd te ustawy i stąd właśnie te wnioski. A więc tak naprawdę prognozy są takie, że dużo kasy napłynie, widać tutaj te połączenie, także myślę, że będzie działo się tutaj, słuchajcie, w tej kwestii bardzo, bardzo dużo. Kolejna sprawa, oczywiście my staramy się na bieżąco dywersyfikować nasze portfolio, myślę, że Wy też tak robicie. No i oczywiście, jeżeli popatrzymy na to, jak wygląda złoto, na wzrost złota, no to obok bitcoina było to aktywo, które po prostu warto było mieć. No i nawet jeżeli popatrzymy sobie tylko i wyłącznie na ten rok 25, no to styczeń 2025 2630 za uncję, obecnie 3375, więc tak to wygląda. Oczywiście, jeżeli jesteś w świecie krypto i nie chcesz inwestować w kruszce klasyczne, z różnych powodów, nie masz gdzie trzymać, chcesz szybko obracać kapitałem, wystarczy Ci niewielki wzrost i nie chciałbyś tego złota sprzedawać i odkupować, no to oczywiście mamy możliwość kupowania kryptowalut, które są powiązane z ceną złota. Tak zwane złote stablecoiny, a więc kryptowaluty zabezpieczone złotem. Jest ich kilka, dwie największe to oczywiście Pax Gold i oczywiście Tether Gold. To jest dwóch obecnie takich dużych graczy na rynku. No i warto wiedzieć kilka jakichś ważnych rzeczy. Oczywiście są one zabezpieczone złotem fizycznym, najczęściej są przechowywane, słuchajcie, w skarbcach. Oczywiście bardzo ważne to jest to, aby był udostępniony ten audyt, żebyśmy mogli te rezerwy sprawdzać. No i oczywiście ważne jest to, na jakim też ten token jest łańcuchu, żeby ten blockchain nagle nie zniknął. Są one na ERC20, co oczywiście długoterminowo pokazuje, że Ether jest tym mocnym ekosystemem i jest tym blockchainem, który ma duże, słuchajcie, duże, duże zaufanie. No i jeżeli chodzi o Pax Gold, a więc Pax G, został wyemitowany przez Paxos Trust Company i jeżeli chodzi, słuchajcie, o złoto fizyczne, ono jest przechowywane w Londynie.
A więc te wszystkie certyfikaty bankowe są. No i każdy jeden ten Pax Gold reprezentuje realne, realne złoto i odpowiada tutaj jednej uncji fizycznej złota i ma pokrycie 1 do 1 w 100%. Takie informacje mamy, jest to renomowane, są audyty. Paxos zresztą sam te miesięczne gdzieś tam audyty nam daje, tak? Użytkownicy oczywiście po wpisaniu adresu adresa mogą sprawdzać, ile tego złota mają, mogą sobie to wszystko sprawdzać, jak to wygląda. No i Paxos jest to regulowana instytucja finansowa w USA, ma Trust List License w Nowym Jorku, więc powiedzmy, że tutaj jest bezpiecznie. Warto się nad tym zastanowić. Oczywiście ja nie mówię, żeby teraz zacząć kupować złoto, bardziej chciałbym powiedzieć, bo ja sam mam trochę Paxosa, chciałbym Wam powiedzieć, że te osoby, które mają problem z kupieniem złota fizycznego, a chciałyby mieć ekspozycję na złoto, to być może jest to oczywiście, jest to dobra rzecz, tak? Mamy też Tether, a więc tutaj mamy XAUT, to jest oczywiście skrót. To samo jeden token odpowiada jednej uncji złota. Oczywiście Tether nie ma aż takich audytów i deklaruje te pokrycie 1 do 1, więc tak to wygląda. No i oczywiście tutaj Tether podaje, że każdy właściciel tego tokena albo części tego tokena ma odpowiednio właśnie tutaj własność części sztabki. Natomiast dla mnie tutaj, no, na ten moment przynajmniej, myślę, że Tether będzie tu dowoził, ale na ten moment jest brak jakichś tam jawnych audytów, więc jeżeli ja miałbym tutaj na coś postawić, no to postawiłbym jednak na Pax Golda. Dlaczego dzisiaj też o tym mówię? Dlatego, że kilka osób ostatnio o to pytało. Wiele osób, tak jak mówię, ma problemy z trzymaniem złota fizycznego. Tak, moim zdaniem to jest dobry kierunek. Można łatwo tymi tokenami handlować, nabywać je, zbywać, więc dlaczego, słuchajcie, tego nie robić, jeżeli jest taka opcja. Przechodzimy do Solany. Na Solanie dzieje się dużo. Jeżeli działaliście na Zeta Markets i nie sprzedaliście tokenów, to możecie zobaczyć, jak cena pięknie wróciła. No i dlaczego? A uwaga, dlatego, że właśnie tutaj Zeta Market przychodzi w bullet. No i teraz będziemy mieli niedługo start pierwszego sezonu, będzie pewnie kolejny airdrop, więc jak to ruszy, dam Wam znać i ja też tutaj będę bardzo mocno działał, ale to też pokazuje, że nie na wszystkich tokenach jest bessa, są projekty, które przechodzą rebrandingi, dostają finansowanie i pytaliście mnie ostatnio, dlaczego uważam, że będzie alt season, dlatego, że uważam, że portfolia grubasów są tymi altami wypełnione. Mało tego, ja cały czas widzę, że do projektów płynie kapitał, a więc kolejne projekty są finansowane. Z ważniejszych rzeczy, słuchajcie, zakończyło się głosowanie na Jupiterze. Moje zdanie tu się nie zmienia, muszą poradzić sobie z tymi wszystkimi zrzutami tokenów. Też kasa idzie w inne rzeczy, ale muszą pewne rzeczy finansować, tokeny są skupowane, więc moim zdaniem na Jupiterze nie dzieje się nic złego. No i oczywiście pytaliście o Pyth Network. Dla mnie jest to projekt, bez którego ekosystem Solany, ba, wiele, wiele projektów z innych ekosystemów miałoby problemy, dlatego że jest to oczywiście wyrocznia, dowożą dane i robią to w sposób bardzo dobry, natomiast własnym tokenem zajmują się nie bardzo. To tak jakby, nie wiem do czego to porównać, zajmowanie się swoim dzieckiem, a dzieckiem sąsiada, nie? No to gdzieś tam taki przykład. Natomiast tak jak powiem, moim zdaniem jest to zbyt poważny projekt i ja swojego pytcha nie sprzedałem. Odbieram co tydzień, w każdy czwartek nagrody, a więc bardzo mocno tego pilnuję. I uważam, że te porządki tutaj zostaną zrobione. Także liczę na to, że Pyth będzie silnym, silnym projektem i będzie liderem, ale tak jak mówię, na ten moment są duże zrzuty, są też uwolnienia. Teraz następne uwolnienie z tego, co sprawdzałem, dopiero za jakiś czas. No ale token jest na tych minimach, tak? Jest bardzo, bardzo nisko. Ja zresztą ostatnio go sobie doładowywałem. No i słuchajcie, myślę, że warto zwrócić uwagę na giełdę MEXC Global. Ciągle tu nie ma tego na tym podstawowym poziomie nie ma KYC. Tyle, ile ostatnio wrzucają akcji, naprawdę idzie z tego fajnie pasywnie zarabiać. Launchpady, launchpoole, kickstartery, quizy do zrobienia. Tego jest cała masa dla nowych osób akcje, dla starych, stejkowanie Solany. To wszystko jest, słuchajcie, włączone, więc jeżeli chcecie też działać na giełdzie, która robi szybkie listingi, to link oczywiście macie pod tym materiałem. Natomiast żeby zarabiać pasywnie na giełdach, trzeba być systematycznym, trzeba codziennie przeklikać te akcje. Też u nas macie, jak tylko coś się pojawia na polskiej grupie Mexta, macie wspominki na ten temat, także warto działać. Na dzisiaj na tyle, jestem byczo nastawiony, ewidentnie pokazuje mi, że ten system finansowy idzie w kierunku tych stablecoinów i że to może być te właśnie wydarzenie, które przedłuży nam cykl. Jak będzie, czas pokaże, czy mam rację, czy nie. Pamiętajcie, że i hossa, i Bessa lubią zaskakiwać. Życzę Wam dobrego weekendu. Wiem, że niektórzy już go rozpoczęli, mają ten długi czerwcowy weekend. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam wszystkich na Bybita. Skorzystamy na tym wszyscy. Podajcie swojego maila, wypełnijcie formularz Google koniecznie. Te dwa linki macie pod tym materiałem. Hej, ekipa.